Dobry wieczór, witam serdecznie, to jest PSTV, ja nazywam się Piotr Szlachtowicz i dzisiaj wiele tematów poruszymy tutaj podczas spotkania z moim kolejnym gościem, no bo w końcu będziemy mieli zielone niewolnictwo, będziecie na nowo brać kredyty na domy, które już spłaciliście, które były waszym, nazwijmy to, celem, czy też nad czymś, nad czym pracowaliście całe swoje życie, no bo teraz musi być emisyjny wasz dom, no wiecie, o co chodzi, no, o tym będziemy też rozmawiać. Będziemy mówili o wielkim sukcesie 2 miliardów i tym, że idziemy na wojnę, właśnie czy idziemy, a o co w tym wszystkim chodzi, ale na samym początku będziemy zapraszać Was na targi książki patriotycznej, które to już dużymi krokami zbliżają się w Gdyni. A dzisiaj z ich pomysłodawcą, organizatorem, dziennikarzem śledczym Leszkiem Szymowskim łączymy się właśnie teraz. Dzień dobry, dobry wieczór.
Witam serdecznie.
Witamy serdecznie. Zanim przejdziemy do rozmowy z panem Leszkiem, dziękuję, że jesteście, że wspieracie PSTV. Zachęcam do tego, byście robili to dalej. Numer konta widzicie na swoich ekranach. Zapraszam do wsparcia. A jeśli inna forma wsparcia wam pasuje, to zachęcam do tego, by postawić nam kawę. To jest właśnie adres, a albo możecie odnaleźć go oczywiście w stopce tego materiału. Zapraszam do odpisania 1,5% podatku na Fundację Osuchowa, cel szczegółowy PSTV i zapraszam na targi książki patriotycznej, które to, tak jak powiedziałem, w Gdyni od 10 do 20 w Domie Rzemiosła przy ulicy 10 lutego 33. Leszek Szymowski, Stanisław Michalkiewicz, Marcin Rola, dr Ewa Kurek, Stanisław Srokowski i wielu, wielu znakomitych gości właśnie w ten dzień. Zapraszamy od 10 do 20. Zapraszamy również, jeśli chodzi o moją osobę i Agnieszkę Wolską, następnego dnia do Gdańska na Top Gun Grill Bar przy ulicy Stanisława Lema. Tam jest spotkanie autorskie, więc od 18 czekamy na wasze przybycie i dziękuję za to z całego serca. Kochani, zapraszam jeszcze do Poznania w sobotę między 11 a 17. Jeśli ktoś by interesuje się zdrowiem i chce o tym posłuchać, konferencja Naturalnie Odporni organizowana przez Stop Nop i tego samego dnia w Rynku Łazarskim spotkanie z Mirosławem Piotrowskim o godzinie 17 w księgarni Sursum Corda. Panie redaktorze, zacznijmy od targów. Spokojniejszego, fajnego, bo będziemy potem o smutnych rzeczach mówić, więc chcę o czymś dobrym zacząć, a nie tak jak zawsze, smutno jakoś mocno. No te targi, no fajny pomysł i okazuje się, że to nie jest, to są pierwsze, ale nie tak, że to już jest koniec. Że będzie pan podróżował po wszystkich ważnych miastach w Polsce. Mam rację?
Tak, tu idea polegała na tym, że ja zauważyłem, kiedy byłem na targach w Krakowie i w Warszawie, jak potężna jest frekwencja, to znaczy jak ogromna ilość ludzi zainteresowana jest autorami książek, kupić dobrą książkę, porozmawiać na interesujące ich tematy. I zauważyłem ze zdumieniem i z przykrością, że tak naprawdę tylko w dwóch miastach w Polsce, czyli w Warszawie i w Krakowie, i teraz jeszcze w tym roku w Gdańsku. No i efekt jest taki, no to w takim razie dlaczego tylko krakowianie i warszawianie mają mieć ten przywilej, że przecież trzeba też docierać do innych miast, prawda? No i tak wpadłem na pomysł, żeby zacząć robić te targi w taki sposób, żeby odwiedzać też te miasta, w których takie imprezy się nie odbywały. Stąd zaczynamy w sobotę w Gdyni, potem kolejne targi będą w Łodzi, we Wrocławiu, w Rzeszowie, w Białymstoku, w Szczecinie, w Opolu i tak dalej.
No, rzeczywiście ambitny plan, bardzo się cieszę, więc jeszcze raz pokażmy plakat. Najbliższa sobota, Gdynia, Dom Rzemiosła, ulica 10 lutego 33, Targi Książki Patriotycznej organizowane przez pana Leszka Szymowskiego. Mnóstwo fantastycznych nazwisk, warto przyjść, porozmawiać, podyskutować. Warto o tym tam być. Do 10 do 20, 10 godzin w Gdyni. Dla tych, którzy mieszkają w ogóle w Trójmieście, to warto być. Dobrze.
Także tym bardziej, że i pan redaktor będzie przecież.
Będę i będę również do dyspozycji Państwa, jeśli ktoś uważa, że warto chociażby dla mojej skromnej osoby przyjść, to zapraszam bardzo serdecznie, ale porozmawiać z Leszkiem Szymowskim, czy z panią doktor Ewą Kurek, czy z panem Stanisławem Srokowskim, to też jest bardzo fajna, fajna rzecz i zaopatrzyć się w ich książki to jak najbardziej super okazja. Panie redaktorze, gotowy pan na to, żeby haracz propłacić zielonym kmerom, bo takich nazywam? Przegłosowano w Parlamencie Europejskim to, że właściciele mieszkań, domów muszą sprawić, żeby ich domy były zeroemisyjne. Nie wiem, czy pana dom, czy własność prywatna jest zeroemisyjna, ale tak czy siak to jest tak durny pomysł iście z głębokiego komunizmu. Zresztą takowym jest ta Unia Europejska, przynajmniej chce się stać. Więc powiem szczerze, że no trochę włosy mi się jeszcze bardziej siwieją. Nie wiem, czy mogą bardziej, bo już osiwiałem totalnie, ale jak pan do tego podchodzi, jak pan to widzi, to kolejne wariactwo tych eurokratów?
No, socjalizm to jest ustrój, w którym się bohatersko pokonuje problemy nieznane w żadnym innym ustroju. I eurosocjalizm też. I to jest taki klasyczny właśnie problem bez sensu, stworzony sztucznie przez ludzi, którzy nie umieją nic konstruktywnego zrobić, tylko zajmują się tworzeniem sztucznych problemów tylko po to, żeby bohatersko je potem rozwiązywać, prawda? Oczywiście to ma efekty komiczne i straszne. Straszne są takie, że ogromna większość tych ludzi, tych mieszkańców Polski, którym w pierwszym kroku przyjdzie prowadzić tą termomodernizację, po prostu ich na to nie stać, bo ja sobie wziąłem ołówek, wziąłem kalkulator, zacząłem liczyć, ile to będzie kosztować. To taki dom, który na przykład został zbudowany w latach 60., czy 70., czy 50., jeżeli ma zostać poddany termomodernizacji, to to jest koszt kilkudziesięciu tysięcy złotych, dochodzący nawet do 100 tysięcy, bo przecież nie wystarczy wymienić piec na fotowoltaikę, co samo w sobie jest kosztowne i uciążliwe, ale często też trzeba będzie przy tym zrobić rozmaite tam uszczelnianie, dokładanie jakichś systemów elektrycznych i tak dalej. To są wszystko koszty. Jeżeli w takim domu mieszka para emerytów, no to i oni się utrzymują z tych emerytur, to przecież nie będzie ich po prostu na to stać, więc jeżeli nie będzie ich na tego stać i tego nie zrobią, to jaki będzie efekt? No to kontroler doniesie do urzędu, który ma powstać do spraw termomodernizacji. Taki urząd natychmiast wystąpi do niezawisłego sądu, żeby ukarał takich małżonków przestępców, prawda? I według dyrektywy unijnej to kary za brak termomodernizacji mają iść w dziesiątki tysięcy euro. No to wyobraźmy sobie sytuację, że para emerytów, która ledwo wiąże koniec z końcem, dostaje nakaz zapłaty kary w wysokości powiedzmy 30 tysięcy euro, prawda? No jaki będzie wtedy skutek? No tacy ludzie nie mają takich pieniędzy, w związku z czym po uprawomocnieniu się wyroku niezawisły sąd wyśle do nich komornika. I cóż zrobi ten komornik w związku z tym, że oni nie mają takich oszczędności? On zabierze im ten dom, prawda? I na licytację, wystawi go na licytację, żeby potem sprzedać temu, kto da więcej. Wystawi oczywiście tam zgodnie z przepisami najpierw za 3/4 ceny. I tacy ludzie, którzy całe życie uczciwie pracowali, byli okradani przez państwo i dostają jeszcze maleńkie emeryciny, zostaną wyrzuceni de facto na ulicę, a dom zostanie sprzedany. I wie pan, panie redaktorze, ja zauważyłem pewną nieprawidłowość, która mi się tutaj nie wydaje przypadkowym zbiegiem okoliczności, to znaczy dwa główne fundusze, jeden się mieści na Cyprze, a drugi w Wielkiej Brytanii, takie znane z kreatywnego podejścia do prawa, już zaczynają się interesować polskimi przepisami dotyczącymi nieruchomości, bo przecież jeżeli masowo polskie domy będą wystawiane na sprzedaż i na licytację, to kto będzie je kupował? No nie Polacy, którzy do tego czasu zdążą też zbiednieć, tylko międzynarodowi spekulanci i w ten sposób rękami Unii Europejskiej Polacy zostaną powyrzucani z domów, na które ciężko przez lata pracowali, żeby zrobić miejsce międzynarodowym spekulantom.
No jest to tragiczne, ale czy możemy to zastopować? Czy uważa pan, że w polskim narodzie jest jakakolwiek siła, czy w ogóle w narodach europejskich, żeby to zastopować? Bo to nie będzie tylko problem Polski, to będzie problem Węgier, Słowacji, Czech.
Znaczy wie pan, panie redaktorze, ja panu powiem zupełnie szczerze, że ja dużej części tych ludzi nie współczuję. Dlaczego? Dlatego, że zrobi to partia, na którą oni bohatersko głosowali, nie? I mnie jest szkoda tych ludzi, którzy nie głosowali na partię Tuska, ani na partię postkomunistyczną, tylko głosowali na Konfederację, którzy chcą Polski wolnej, silnej, sprawiedliwej, dumnej i bogatej, a muszą żyć w tym postkomunistycznym bagnie i których to dotknie, prawda? Bo jeżeli ktoś, wie pan, sobie wybrał ekipę do władzy, która to ekipa mu takie rozwiązania stręczy, no to ma co chciał, no to trudno się nad nim litować, prawda? Zwłaszcza, że przecież to było do przewidzenia. I no, takich ludzi mi średnio żal. Natomiast no, aspekt humorystyczny tej sprawy polegać będzie na tym, że ja, wie pan, dzisiaj jak stałem na poczcie w kolejce, to wdałem się w dyskusję z jegomościem, który, jak się okazało, robi papiery, które będą mu umożliwiać wystawianie tych certyfikatów o termomodernizacji. No i on mi powiedział, że zamierza taką usługę wprowadzić, prawda, jak zaświadczenia o termomodernizacji albo kontrolę termomodernizacji zdalnej i tak dalej. Czyli będzie to trochę tak jak było z tą nieszczęsną pandemią, że się można było sobie kupić zaświadczenie o tym, że się jest zaszprycowanym zdalnie, prawda? I tu będzie to samo. No, ale to znowu będzie bohaterskie pokonywanie problemów nieznanych w żadnym innym ustroju poza socjalizmem.
No niestety, no ale tragedia, tragifarsa dla mnie to jest, albo tragikomedia, albo coś jeszcze gorszego. Zmieńmy trochę temat, bo 2 miliardy dolarów ze Stanów Zjednoczonych, które nie trafią do Polski, są wielkim sukcesem. W ogóle, czy my wiemy, po co oni tam pojechali we dwóch z Tuskiem? Mówię tu o panu prezydencie Andrzeju Dudzie, czy gdzieś to się zgubiło?
Wie pan, ja mam takie wrażenie, że oni pojechali po coś zupełnie innego niż mówią. Bo niech pan zwróci uwagę, że jaki wyszedł komunikat po tym spotkaniu. Taki, że rząd Stanów Zjednoczonych poręczy kredyt Polsce na zakup w Stanach Zjednoczonych w amerykańskim przemyśle zbrojeniowym uzbrojenia za te 2 miliardy dolarów, prawda? Ale to jest problem, który się załatwia na szczeblu znacznie niższym, bo to gdyby to było celem, to do Waszyngtonu mógłby pojechać wiceminister obrony, spotkać się z zastępcą sekretarza obrony, mogliby to dopiąć, to nie jest sprawa na ten kaliber wizyty. I w związku z tym mnie się wydaje, że to było taki komunikat, że tą sprawę załatwiono po to, żeby zamydlić oczy opinii publicznej i powiedzieć, o patrzcie, jaki tutaj mamy wielki sygnał, wielki sojusz, jak bohaterskim węzłem przyjaźni dożywotniej i wiekuistej związana jest Polska ze Stanami Zjednoczonymi, a tak naprawdę załatwiono coś innego, coś, co wymagało wizyty na tym szczeblu. Boję się, i tu będę brutalnie szczery, boję się, że ci nasi włodarze dostali po prostu rozkaz od prezydenta Bidena wysłania żołnierzy na Ukrainę. Bardzo się takiego scenariusza boję.
No, to gdzieś jest, biorąc pod uwagę te wypowiedzi do tej całej tak zwanej klasy politycznej, bez Konfederacji oczywiście tutaj, oni wszyscy chcą iść na wojnę, normalnie aż się pchają, znaczy oni chcą, żebyśmy my poszli, bo oni na pewno nie pójdą.
Oni nie chcą iść na wojnę. O, właśnie. Tak jest. No oni chcą, żebyśmy my poszli na wojnę i właśnie boję się, no obym się mylił, że to właśnie była prawdziwy powód ich wizyty i główny temat tych rozmów.
Czyli co, żeby dał jak gdyby zielone światło, wyjdźcie, a my poczekamy, tak? A my dorzucimy sprzęt, jeśli...
Zielone światło. Nie, nie zielone światło, tylko rozkaz, panie redaktorze.
No tak, przepraszam, ja wciąż żyję takim złudzeniem, że jesteśmy niepodległym, suwerennym krajem i że ludzie, którzy rządzą w naszym kraju, są tak samo suwerenni i niepodlegli.
Jaki z pana szczęśliwy człowiek.
No, nie, ja się nieszczęśliwy, bo jak rozmawiam z takimi ludźmi jak pan, od razu pan ściąga mnie na ziemię i ma rację, no bo inaczej tego nie można nazwać.
No ale wie pan, no ja też bym wolał z panem rozmawiać o sprawach pięknych, przyjemnych, o urodzie polskich kobiet, o pięknie polskiej przyrody, o sukcesach Polaków, no ale musimy rozmawiać o rzeczach ważnych, a niepokojących. To jest sprawa potwornie niepokojąca, bardzo pilna i taka sprawa, gdzie czujemy, że ktoś nam czegoś nie mówi.
No to na pewno. Dobrze, to inaczej. Ale jak sobie to wyobrażają? Przecież każda forma wysłania oficjalnie żołnierzy polskich na Ukrainę, czy też do wojny z Rosją, jakkolwiek to miałoby wyglądać, ja sobie nawet nie jestem w stanie sobie tego wyobrazić, to są bomby spadające, czy też rakiety na polskie miasta, to są Polacy wracający w workach foliowych jako trupy, przepraszam za ten konkret. To jest wtedy bardzo duże natężenie w społeczeństwie. To co oni sobie myślą, że będą w stanie to okiełznać, że co, że będą trzymać w ryzach tych, którzy nie będą chcieli iść na tę tak zwaną ich wojnę, bo to nie jest moja wojna, na pewno.
Myślę, że się nad tym w ogóle nie zastanawiają, tylko na uderzenie w kolano prezydenta Bidena lecą do niego karnie i posłusznie i wykonują polecenia, które dostają. Myślę, że refleksja nie jest elementem tego procesu.
Panie redaktorze, dzisiaj pan Robert Bąkiewicz ogłasza, że zakłada, czy też startuje z nową partią Niepodległość i ona jest, mówiąc szczerze, ma być ta, która nas wyprowadzi z Unii Europejskiej, czyli tak zwany polexit. Co pan o tym sądzi?
No, ja nie bardzo widzę jakiś potencjał u pana Bąkiewicza do zdobycia władzy, bo jeszcze zapomniał o tym elemencie, że od powołania partii do polexitu, że jeszcze musi zdobyć władzę. No dość istotny element w tym scenariuszu. Więc pomysł mi się podoba, chociaż ja mam średnie zaufanie do pana Bąkiewicza. Pamiętam te różne jego flirty z ekipą słusznie minioną. Natomiast oczywiście sama idea polexitu jest mi bliska. To ja bym zagłosował za polexitem. Zresztą ja w 2003 roku już, kiedy Kiedy było to nieszczęsne referendum w sprawie akcesji, to ja głosowałem przeciw.
No ja się przyznaję, że głosowałem za, ale ja się przyznaję i teraz bym absolutnie poszedł jako pierwszy za tym, żebyśmy wyszli z Unii Europejskiej. Absolutnie, totalnie. Absolutnie. Chciałbym wejść z tego tworu neokomunistycznego, który to po prostu no, zrobił z nas neokolonialne państwo, bo dopełnił tego neokolonializmu w Polsce. Ale jak przekonać do tego Polaków? Bo Polacy jak słyszą polexit, to wystraszeni niesamowicie. Kochają Unię, czemu?
Myślę, że termomodernizacja tutaj wiele zrobi.
A rolnictwo nie? Bo to też w końcu...
Rolnictwo też. Rolnictwo, leśnictwo, rybołówstwo, termomodernizacja, no to będą takie punkty, takie kroki, które nas doprowadzą do polexitu.
Okej, teraz mam takie pytanie, jeśli chodzi o kwestię związaną z panem Morawieckim, czyli pana ulubioną ekipą Prawa i Sprawiedliwości. Co pan czuje, co pan myśli, jak słyszy pana Kaczyńskiego na spotkaniu na Podlasiu, że on tak naprawdę jest przeciwny Zielonemu Ładowi, że to nie oni podpisywali, to nie oni, to nie byli oni. Czyli jak ten kłamca z tego kawału o zdradzaniu swojej małżonki. To nie ja, to nie moja ręka, nie znam tej kobiety, o co ci chodzi? A wszyscy wiemy, że Morawiecki podpisywał to w imieniu naszego kraju, że to dzięki nim mamy Zielony Ład i to wszystko, co teraz idzie. I to, o czym zaczęliśmy nasze spotkanie, naszą rozmowę. Czyli po prostu no termomodernizacja, jak to pan nazwał.
Wie pan co, ja w ogóle nie zajmuję się słuchaniem pana Kaczyńskiego i pana Morawieckiego. Bo mi szkoda czasu na to. Ja mam milion innych rzeczy bardziej potrzebnych, które muszę robić, niż słuchać ludzi, którzy mówią rzeczy zupełnie niezgodne z prawdą. Kłamią, łżą, ubliżają naszej inteligencji. To szkoda czasu na słuchanie ich, wie pan. Ja mam pracę zawodową, kontrakty różne, z których się muszę wywiązywać i tam słuchanie pana Kaczyńskiego i pana Morawieckiego to jest ostatnia rzecz, która mi jest potrzebna, więc to szkoda to komentować nawet. No.
Nie no, trzeba, ja myślę, że trzeba to komentować, dlatego pana proszę o komentarz, nie dlatego, żeby to się jakoś pastwić, dlatego, że dużo ludzi za to wciąż idzie, o to chodzi. Ludzi, którzy powinni powiedzieć nie.
Panie redaktorze, ja panu powiem, wie pan, czego mi brakuje w tych wypowiedziach pana Kaczyńskiego odnośnie jego winy?
Czego?
Że to nie on kierował PiS-em, który, prawda, te wszystkie postępy robił. No, skoro przecież twierdzi, że jest przeciwko Zielonemu Ładowi, no to niechże powie, że to przecież nie ja kierowałem PiS-em, kiedy PiS to zrobił i tyle. No to mówić można, co się chce. Szkoda to komentować. No.
Okej, pana zdaniem, a propos tej wojny, kiedy możemy Znaczy, kiedy to może nas, to się może wydarzyć? Czy można wskazać, że to nam, nie wiem, na przykład będzie po wyborach prezydenckich w Stanach Zjednoczonych, czy po wyborach do Parlamentu Europejskiego? Jak pan myśli?
Nie wiem, no ja wolałbym, żeby się w ogóle nie zdarzyło, bo ta wojna jest wbrew, udział w tej wojnie jest zupełnie wbrew wszystkim interesom Polski, jakie tylko są. Wolałbym, żeby się to w ogóle nie wydarzyło.
No tak, no to jest przeciw w ogóle wszystkiemu. No z czym mamy pójść na tą wojnę? Z pustymi rękoma? Przecież wszystko oddaliśmy na Ukrainę.
Z racją, panie redaktorze.
No właśnie. Dobrze, na koniec zaprośmy na targi książki. Jeszcze raz. Panie Leszku, proszę bardzo.
No, zapraszam wszystkich w najbliższą sobotę 16 marca od 10 do 20 do Domu Rzemiosła w Gdyni przy ulicy 10 lutego 33 na spotkanie z plejadą znamienitych autorów książek patriotycznych.
10 do 20 przy ulicy 10 lutego 33. Będziemy tam. Będzie Leszek Szymowski, Stanisław Michalkiewicz, Marcin Rola, dr Ewa Kurek, Stanisław Srokowski. Wielu, wielu, wielu innych znakomitych osób, które widzicie na plakacie. Panie redaktorze, dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję, kłaniam się.
Się miłego wieczoru. Dziękuję Wam za to, że jesteście. Wspieracie telewizję PSTV, ten kanał PSTV. Zachęcam do tego bardzo gorąco. Numer konta widzicie na swoich ekranach. Zapraszam do wsparcia finansowego naszej stacji. Zapraszam do wsparcia tych, którzy mówią, jak jest. Zapraszam również, jeśli nie lubicie takiej formy wsparcia, byście kupili nam kawę. Właśnie pod tym adresem w opisie tego materiału jest, jak można to zrobić. Zachęcam do postawienia nam kawy. Jeśli jeszcze nie rozliczyliście się z fiskusem, zachęcam do wpisania 1,5% podatku na Fundację Osuchowa. Cel szczegółowy PSTV. To na pewno pomoże w rozwoju nam. Kochani, zapraszam również, to tak jak mówiłem, do Gdyni. Widzieliście plakat. Jeszcze raz pokażmy, między 10 a 20 Gdynia, Dom Rzemiosła, targi książki patriotycznej w sobotę. A następnego dnia zapraszam z Agnieszką Wolską do Top Gun Grill Bar przy ulicy Stanisława Lema 2. Od 18 czekamy na Was właśnie na spotkaniu autorskim. Kochani, zapraszam na konferencję Naturalnie Odporni, organizowaną przez Stop NOP między 11 a 17 w sobotę w Poznaniu. A jeśli ktoś potem ma ochotę, to zapraszam do Sursum Corda, również w Poznaniu, na spotkanie z Mirosławem Piotrowskim, byłym europosłem w Sursum Corda, Rynek Łazarski 1, taki jest adres. Więc zapraszamy serdecznie. Dziękuję za uwagę dzisiaj.